Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Jacek Iwasiów.
Środa, 26 lutego, a dziś w programie. Zapytaliśmy eksperta, jak ustrzec się przed koronawirusem.
Te wirusy mogą wywoływać zakażenia zarówno u zwierząt, jak również u ludzi.
Pomóżmy sześcioletniej Marysi w kolejnym etapie walki z glejakiem.
I to był dla nas wszystkich szok, niedowierzanie, no dlaczego?
Koronawirus COVID-19 został odkryty pod koniec grudnia 2019 roku w Chinach. Obecność wirusa stwierdzono już w 42 krajach na całym świecie. Czym jest koronawirus i jak ustrzec się przed tym zagrożeniem, opowiada Danuta Lis, diagnosta w pracowni bakteriologii Szpitala Miejskiego w Zabrzu.
Koronawirus, ten, który ostatnio największe zaciekawienie budzi, należy do rodziny koronawirusów. Te wirusy mogą wywoływać zakażenia zarówno u zwierząt, jak również u ludzi. W przypadku ludzi mogą one powodować infekcje dróg oddechowych, zarówno takie zakażenia przebiegające w sposób łagodny, jak i również w sposób bardzo poważny, tak jak na przykład zakażenie wywołane przez wirus SARS i MERS, te epidemie, które mieliśmy w ciągu, powiedzmy, w przybliżeniu około ostatnich 20 lat. Główną drogą rozprzestrzeniania się tego wirusa jest droga kropelkowa. Jest on emitowany, ten wirus, w kropelkach wydzielin, emitowany podczas kaszlu i kichania osoby chorej. Również wirus był izolowany w kale osób chorych. Podejrzewa się, czy też również pewne są stwierdzenia, że może być również emitowany drogą powietrzną, ale główna droga to jest droga kropelkowa. Te kropelki zawierające wirusa osadzają się następnie na powierzchniach, na przedmiotach i gdy my dotykamy takich powierzchni, przedmiotów i następnie na rękach możemy przenieść tego wirusa, dotykając okolic jamy ustnej, nosa, oczu i poprzez też te błony śluzowe, czy też wnikając do naszego układu oddechowego, ten wirus może następnie namnażać się w naszym organizmie. Ważne bardzo jest mycie rąk, ze względu na to, że był on izolowany również z kału, ten wirus, ważne jest mycie rąk zarówno przed jedzeniem, jak i po wyjściu z łazienki. Według obserwacji poczynionych wirus ten może przeżyć na powierzchniach do 9 dni. Także jeżeli są osoby, które mają obawy ze względu na dostarczane przesyłki z rejonów, gdzie ta epidemia występuje, na przykład z Chin, uważa się, że ryzyko jest niskie, ponieważ przeżywalność wirusa na powierzchni zależy od warunków środowiskowych, od temperatury i od wilgotności w środowisku i uważa się, że podczas transportu mogą wystąpić skrajne wahania wartości temperatury, które mogą nie sprzyjać przeżywalności tego wirusa.
Zagrożenie nadal istnieje, sytuacja nie jest opanowana, codziennie są rejestrowane nowe przypadki osób, które zachorowały, u których te objawy zostały zdiagnozowane, potwierdzone, jak również niestety zgony spowodowane tym zakażeniem. I osoby, które podejrzewają u siebie zakażenie, które wróciły z obszarów, gdzie już potwierdzono przypadki występowania tego zakażenia wśród osób tam przebywających lub które miały kontakt z osobami, które wróciły z tamtych rejonów i o których wiadomo, że występują u nich objawy tego zakażenia, powinny zachować taki okres 14-dniowej kwarantanny, czyli przebywać w mieszkaniu, nie wychodzić na zewnątrz, nie narażać innych. Jeżeli podejrzewają u siebie rozwój objawów tego zakażenia, czyli występuje u nich gorączka wysoka, uciążliwy kaszel i trudności w oddychaniu, bo to są już takie poważne objawy, które wymagają opieki medycznej i hospitalizacji, wtedy zgodnie też z informacjami podanymi na stronie Światowej Organizacji Zdrowia, najlepiej jak zadzwonią do swojego lekarza i taki lekarz powinien ich pokierować do najbliższej placówki. Takie placówki zostały wyznaczone przez nasze Ministerstwo Zdrowia i w każdym województwie takie placówki są wyznaczone i w ten sposób również unikamy rozprzestrzeniania tego wirusa w najbliższym otoczeniu, w środowisku, ponieważ ta osoba nie błąka się od przychodni do przychodni, tylko od razu jest kierowana do konkretnej placówki, gdzie może otrzymać właściwą pomoc medyczną. Powinniśmy na pewno również w ramach własnego bezpieczeństwa śledzić informacje te przekazywane przez Ministerstwo Zdrowia, przez Głównego Inspektora Sanitarnego, gdyż w ten sposób również zabezpieczamy siebie.
Marysia Ziółkowska ma 6 lat. Ma także marzenia. Chciałaby wybrać się do Afryki, gdzie mogłaby pomagać biednym dzieciom. Jednak dziś sama potrzebuje pomocy. W ubiegłym roku zdiagnozowano u niej ciężką chorobę glejaka. Rodzina, znajomi i przyjaciele robią wszystko, by zgromadzić pieniądze na jej leczenie. Już wkrótce kolejna akcja pomocy dziewczynce.
To była niespodzianka, córka zawsze chciała mieć bliźniaki, no i się spełniło jej marzenie, nie? No są cudownymi, były, są i wspaniałymi dziećmi. Pełnym radości Marysia w ogóle jest tak dobrym dzieckiem, pełna ufności i wiary, nie widzi w nikim zła, kocha zwierzęta, szczególnie koty, to już chyba wszyscy wiedzą, no i kocha swojego Jezuska, jak zawsze mówi. A Filip to jest taki opiekuńczy brat. No wiadomo, jak to dzieci się tam czasami psocą. Marysia zachorowała, byliśmy z czwórką wnuków w górach, tutaj niedaleko. Marysia była z nami i z bratem na wakacjach. Była bardzo dzielna, bo zdobyła razem z Filipkiem Pilsko.
Wróciła cała szczęśliwa, buzia cała w jagodach, a 2 tygodnie niestety później została ta diagnoza postawiona, to dla nas to tym bardziej był, bo nic nie wskazywało na to, że to jest tak poważna choroba. Bo zaczęła mieć zawroty głowy, zachwiania równowagi, ta główka jej na lewą stronę tak trochę opadała. Dopiero jak zrobili rezonans, to się okazało, że to jest glejak 4. stopnia pnia mózgu nieoperacyjnej. No. I to był dla nas wszystkich szok, niedowierzanie, no dlaczego? To był naprawdę ciężki czas dla nas wszystkich, no niedowierzanie. Dzięki wszystkim dobrym ludziom, którzy po prostu zorganizowali zrzutkę, fundację i tak dalej, że można było podjąć leczenie za granicą. No koszt wiadomo był bardzo duży, no i dzięki tej terapii tam, Marysia pojechała tam w bardzo złym stanie, ale wróciła, no wiadomo, po chemii i tak dalej, szczuplutka, ale uśmiech jeszcze się tak nie pojawiał. Uśmiech się pojawił niedawno u Marysi. Naprawdę to było taki miód na serce, zaczęła śpiewać i ten jej uśmiech i ten śpiew to daje nam taką radość i nadzieję, że będzie dobrze. I musi być dobrze, bo wszyscy w to bardzo wierzymy. To wszystko jest dzięki tym ludziom, którzy, darczyńcom, organizatorom, którzy to wszystko tutaj razem jakoś zorganizowali, że mogła podjąć to leczenie. No i dalej trwa to leczenie, bo droga jest bardzo długa i ciężka, bo to jest bardzo poważna choroba, nieoperacyjny guz, no to wiadomo. Ale wierzymy wszyscy, że po prostu Marysia będzie zdrowa.
Sześcioletnia Marysia ma za sobą pobyt w Niemczech. Aby kontynuować leczenie, potrzebne są ogromne pieniądze.
Własnymi ścieżkami poszukiwaliśmy na całym świecie wszelkich dojść. Znalazł się lekarz w Bochum, który stwierdził, że on jest w stanie Marysię poprowadzić. Jak na razie są bardzo zadowalające wyniki. Na dzień dzisiejszy ten sam lekarz stwierdził i podjął się dalszego leczenia Marysi. Koszta są ogromne, dlatego wszelkie akcje, które organizujemy, są po to, żeby zebrać jak najwięcej pieniążków.
Glejaku masz zakaz wjazdu. Pod takim hasłem w ubiegłym roku zorganizowano w Gliwicach akcję pomocy dla dziewczynki. Teraz okazję, by pomóc Marysi, będą mieli również zabrzanie.
Serdecznie zapraszamy w najbliższą sobotę, 29 lutego, do restauracji Impresja. Tam odbędzie się charytatywne karaoke, z którego całkowity dochód zostanie przeznaczony na leczenie Marysi, ale bardzo ważne jest również to, że podczas tego karaoke odbędzie się charytatywna aukcja różnych przedmiotów, których jeszcze w Zabrzu nie było, ale też takich, które są darem serca od różnych ludzi, którzy bardzo dobrze Marysi życzą. Natomiast 1 marca odbędzie się charytatywny turniej halowej piłki nożnej, z którego dochód również zostanie przeznaczony na leczenie Marysi. Mamy już właściwie komplet drużyn, natomiast jeśli zgłosi się jeszcze ktoś, to bardzo serdecznie do tego Państwa zapraszamy i zachęcamy. Wpisowe zostanie całkowicie przeznaczone na rzecz Marysi.
Sobotnia akcja rozpocznie się o godzinie 17, natomiast niedzielny turniej zaplanowano na godzinę 10.
Dziś środa popielcowa. Wypadający między 4 lutego a 10 marca popielec jest pierwszym dniem Wielkiego Postu.
Środą popielcową rozpoczynamy czas wielkopostnej pokuty. To jest te 40 dni przygotowania do najważniejszych świąt naszych chrześcijańskich. Posypanie głowy popiołem to jest taki pierwszy ważny krok, bardzo czytelny znak wkroczenia na drogę przemiany, bo uświadamiamy sobie, że wszyscy potrzebujemy nawrócenia, a skoro mamy świętować święta Paschy, te najważniejsze, no to chcemy być jak najlepiej przygotowani. Rozpoczynamy ten czas rozważania męki pańskiej, bo będą też gorzkie żale w niedzielę, będzie droga krzyżowa, czyli będziemy mobilizować się na rozważaniu tego, co jest ceną naszego zbawienia. No ale też postanowienia robimy, bo Wielki Post rozpoczynamy nie tylko posypując głowy popiołem, ale chcielibyśmy robić jakieś postanowienia wielkopostne, niekoniecznie negatywne, bo można zrobić postanowienie pozytywne, że będę chciał coś udoskonalić, ulepszyć, albo więcej czasu na przykład dla najbliższych znaleźć, czy dla dzieci, dla młodzieży, dla domowników. Różnie to bywa w naszych rodzinach, ale jest to zawsze taki czas, który chcielibyśmy jak najlepiej przeżyć, wykorzystać, a tym bardziej, kiedy rozważamy te pasyjne nabożeństwa, no to otwieramy się na łaskę Chrystusa, bo przecież przez cierpienie nam to wszystko wysłużył. Trudno się łudzić, że będzie nas tylu, ilu jest w środę popielcową na posypanie głowy popiołem, na gorzkich żalach czy na drodze krzyżowej, chociaż na pewno jest dużo wiernych na tych nabożeństwach, ale żeby ten czas był prawdziwie wykorzystany, tak jak to chcemy pokazać, przychodząc na posypanie głowy popiołem. Bo kościoły są pełne w dniu dzisiejszym i już rano to obserwowaliśmy, i wieczorem, i cała środa popielcowa jest to taki czas, kiedy widzimy, że coś trzeba zrobić. Dlatego konsekwencja, wytrwałość, nawet gdyby się zdarzyło, zawsze to powtarzam, gdyby się nawet zdarzyło potknięcie, jakieś tam słabość i trzeba było zacząć od nowa, to nie machnąć ręką, tylko raz jeszcze podjąć, bo to będzie to, co ja mogę powiedzieć, że razem z Chrystusem dokonuję Paschy. On ze śmierci do życia, a my ze śmierci grzechu do życia wolności dzieci Bożych.
To już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę, życzę spokojnego popołudnia. Do zobaczenia.